Witam Państwa we wtorek szóstego czerwca ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu prezydent w Gliwicach, dwieście litrów bez akcyzy i korespondencja z powiatu. Karolina Chlewicka, zapraszam na wiadomości. Andrzej Duda jako prezydent odwiedził już w naszym regionie Piekary Śląskie, Siemianowice, Cieszyn oraz Zabrze. Jutro przyjedzie do Gliwic. Nasze miasto jest o tyle bliskie rodzinie prezydenckiej, że ojciec pierwszej damy pochodzi właśnie z Gliwic. Poeta, prozaik i eseista Julian Kornhauser ukończył liceum ogólnokształcące numer pięć. Jest jednym z najbardziej znanych przedstawicieli poetyckiej nowej fali z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Wizyta Andrzeja Dudy rozpocznie się od wizyty w Śląskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Prezydent będzie gościem honorowym na uroczystości jubileuszu trzydziestolecia inwazyjnego leczenia zawału serca, obchodzonego w ramach dwudziestej czwartej Międzynarodowej Konferencji Kardiologicznej Postępy w rozpoznaniu i leczeniu chorób serca, płuc i naczyń. O siedemnastej trzydzieści prezydent pojawi się na cmentarzu przy ulicy Świętego Wojciecha, gdzie złoży kwiaty na pomniku grobie zbiorowym upamiętniającym ośmiu powstańców śląskich poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w czasie walk pod Januszkowicami i w Gliwicach. Na godzinę osiemnastą trzydzieści zaplanowano spotkanie z mieszkańcami na Placu Krakowskim. Prezydent ma wygłosić przemówienie. Ze względów organizacyjnych wejście na Plac Krakowski będzie możliwe od godziny siedemnastej trzydzieści, wyłącznie od ulicy Wrocławskiej i od ulicy Akademickiej. Blisko dwieście litrów nielegalnego alkoholu rozlanego do sześciu jedno i pół litrowych butelek zabezpieczyli w jednym z mieszkań w centrum Gliwic funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą K M P w Gliwicach. Podczas przeszukania lokalu znaleziono dodatkowo dwa i pół kilograma krajanki tytoniowej bez akcyzy oraz butelki służące do rozlewania alkoholu. Ponadto w mieszkaniu ujawniono szereg butelek plastikowych o pojemności jednego litra z zawartością spirytusu niewiadomego pochodzenia. Wobec pięćdziesięciopięcioletniego posiadacza nielegalnego alkoholu i tytoniu zostało wszczęte postępowanie przygotowawcze. Dokładne badanie zabezpieczonego alkoholu pozwoli określić skalę przestępstwa i wysokość nieuregulowanych zobowiązań względem Skarbu Państwa. Już prawie od dwóch lat mieszkańcy stref płatnego parkowania w Gliwicach korzystać mogą z możliwości wykupienia rocznego abonamentu na parkowanie wewnątrz strefy. W związku z tym, że największą ilość chętnych na wykup abonamentu odnotowuje się w lipcu i w tym miesiącu tworzą się największe kolejki, Biuro Obsługi Strefy Płatnego Parkowania zachęca do wykupienia abonamentu już teraz. Przypominamy, że koszt rocznej opłaty abonamentowej to kwota sto dwadzieścia złotych za jeden zaparkowany samochód o masie całkowitej nieprzekraczającej trzy i pół tony. Obecnie abonamenty wykupiło blisko trzy tysiące osób, z czego dwie trzecie wykupiło je właśnie w okresie wakacyjnym.
Abonamenty można wykupić w biurze obsługi strefy płatnego parkowania przy ulicy Bojkowskiej. Gliwice to nie tylko centrum miasta, ale także pełne wydarzeń i społecznej aktywności gminy ościenne. Odpowiadając na Państwa liczne maile i zapytania na portalach społecznościowych, ogromnie miło jest nam przedstawić Państwu pierwszy odcinek korespondencji z powiatu gliwickiego. W tym cyklu przedstawiać będziemy wydarzenia z Knurowa, Pyskowic, Sośnicowic. Zapraszamy do śledzenia wyników pracy naszych korespondentów.
A teraz, drodzy Państwo, przestroga dla wszystkich tych, którzy z Państwa kiedyś pobrali jakiś plik z internetu niekoniecznie legalnie. E, jakiś podkład muzyczny, jakaś gra, czy jakieś oprogramowanie, na przykład do komputera. Proszę sobie wyobrazić, że choć wydaje się, że nikt się nie dowie o takim pobraniu, no to zupełnie inna historia przytrafiła się pewnemu mieszkańcowi Knurowa. Otóż gliwiccy śledczy weszli do knurowskiego mieszkania trzydziestoczteroletniego mężczyzny i wskutek tego, co znaleźli, postawili mu sto pięć zarzutów paserstwa. Za co takie paserstwo? Otóż zabezpieczyli oni materiał dowodowy w postaci laptopa z kartą pamięci, dyskiem twardym, pendrive'em i sto czterdziestoma płytami C D D V D. Na tych płytach były zgromadzone różnego rodzaju gry, filmy, utwory muzyczne, które zostały nielegalnie pobrane i w dodatku skopiowane. Teraz ten trzydziestoczterolatek usłyszał sto pięć zarzutów, do, dokładnie Państwo słyszeli, sto pięć zarzutów popełnienia czynu karalnego polegającego na złamaniu tej ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Przyjrza, przyznał się już do zarzucanych mu czynów i z tego, co mówią eksperci w tym temacie, to nie będzie miał łatwo, no bo oprócz tego, że sam sąd nie będzie tutaj prawdopodobnie w ogóle stosował ogromnego uniewinnienia, ogromnego złagodzenia takiej kary, to jeszcze w dodatku sami producenci tego typu oprogramowania mogą zgłosić się z roszczeniami, a te roszczenia na pewno w setkach złotych nie będą liczone. Dobrze by było, jeśli w tysiącach, a nie dziesiątkach czy setkach tysięcy.
To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna jest w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie t v imperium kropka p l. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.